Kondzio mnie zabiera gdzieś w jakieś dziwne miejsce. Jakieś zarośnięte schody. Masakra, siemano. Co tu się dzieje w ogóle? No taka miejscowa, że szok. Nie wiem, gdzie jestem. Kondzio tutaj już był raz, zbadał teren. No i wprowadza mnie w te czeluścia. Wow, jest jakaś chata.
I tutaj wejście oknem będzie.
Wejście oknem, o. O, czapka mi spadła.
A tam jest studzienka, w tym pomieszczeniu.
A. O, studnia, fajnie. O, to już pęka, to już długo tu nie postoi.
No.
Wow, patrzcie, jakie okno wielkie.
W środku piec.
O, wchodzimy, tak?
W środku 8 pieców naliczyłem.
8, co ty gadasz?
Tak.
W każdym pokoju.
Tak.
To jak to wejść? Tutaj, chyba tędy.
No.
Nagram moje wyczyny tutaj spinaczkowe. Jest. O! Wow. Ale ładny piec, niezniszczony. To co ciekawe, niezniszczony, patrząc na podłogę.
Wszystkie są niezniszczone.
Ta ściana jaka popękana.
No. Tynk schodzi.
Tynk schodzi. A jak? Idziemy dalej.
Kolejny piec.
Aha. W każdym pomieszczeniu piec. O! <laughs> Dobra. Fajna miejscowa. Fajna chata. Na bogato.
Tutaj dalej też piec, tym razem kuchnia.
A, to kuchnia, no.
A tutaj jest.
Kuchnia już trochę rozwalona.
Tutaj to byś musiał komu poświecić.
O!
Patrz.
O, wejście na strych, ale o matko, strasznie wysoko.
No. Okropnie. To jest 3,5 metra?
No, w ogóle bardzo wysoko jest. Z 3,5 metra jest sufit.
Jak ty wiesz? No. To jest taki ala mini dworek.
Mhm.
Tego może ująć.
Ala mini dworek.
Tutaj jest kolejny piec, który jest zniszczony, ale patrz, jaki wózeczek stary.
A właśnie.
Ja ci mówiłem o nim. O, tutaj coś jest.
Patrz, nawet jest wózek lalkowy. Jest napisane. Patrz, jaka w ogóle etykieta dobrze zachowana.
Nie pisze. No.
Wszystko wyblaknięte, nie wiadomo z którego roku. Kółek nie ma.
Tak.
Ale fajny, no. Tutaj troszeczkę zepsuty piec już. Też rysunki skalne. O, tu jeszcze jakieś... O kurczę, co to jakieś...
I to jest właśnie dość takie dziwne pomieszczenie.
Dziwne, no.
Takie dziwne, wielkie stoły.
Kolejny piec. I tutaj rolki chyba z taśmy. Coś tutaj musieli produkować. <laughs>
Tutaj wszędzie styropian na ścianach.
O! Przechowalnia może jakaś.
Możliwe.
Może, że tutaj jakieś owoce przechowywali. No. Wygłuszone. Wyciszone.
Na pewno tutaj zrobili jakąś chłodnię taką. Bo styropian izoluje w dwie strony. Ciepło też nie wchodzi. A, tutaj jeszcze jakieś pomieszczenie jest.
A jego to ja nawet nie widziałem.
O.
O, to jest jeszcze takie gospodarcze trochę.
A, tutaj jest strych widoczny, bo czy nie ma tego. Oj, muszę się przedrzeć. O. Patrzcie, jakaś ciężarówka tutaj jest. Ale fajna. No. Jakiś kawałek łóżka chyba tutaj starego. Albo jakiegoś stołu. Czy półki? Ciężko powiedzieć. Chyba półki jakieś. Nie wiem.
Idę sprawdzić, co jest na strychu.
Wow. No, ale jak tu wejść?
Tak.
A, <laughs> w ten sposób.
No.
<laughs> Ja zajrzę tu do dziury jeszcze. O, butelka stara. Nie taka super stara, ale... O! O! Nasi tu byli. Tu są te drzwi zabite, gdzie tam widzieliśmy przez dziurę jakieś butelki. Jeszcze przejdziemy się w pomieszczenia, w których nie byłem. Czyli... A, czyli tutaj. Aha, to jest taki ganek tylko, tak? A, to wszystko? A czekaj, tu jeszcze jest. O! Tu jeszcze jest pomieszczenie. O. Aha, wszędzie piece i kuchnie. Ostro.
Już idę, piece, te kuchnie.
To są te drzwi. To są te drzwi, o co przed chwilą pokazywaliśmy. Patrz, te butelki.
Ale buteleczek.
Patrz, jaka tu jest zarąbista butelka po kaskadzie.
Ale patrz, jakim cudem znowu za tych drzwi. Nie. A dobra, rzeczywiście.
Dookoła przeszliśmy.
Tak, o tu jest ta dziura, przez którą patrzyliśmy.
Tak, tak, to jest ta dziura.
No.
Piękna butelka po kaskadzie. No, fajnie. I tutaj jakaś wódka, nasza wódka czysta. Dobra, idziemy stąd. To jest ta kanapa, co żeśmy ją widzieli. Wszędzie jakieś stare samochodziki. Dobra, wychodzimy. Jeszcze z zewnątrz trochę nagram. Jest klimatycznie.
I wróciliśmy do punktu. A nie, to jest z drugiej strony. To jest zbiorowisko butelek.
Tutaj było... Właśnie tego nie było.
Jest wielka butelka po mleku.
No.
A tak to one nie są takie super stare, te butelki. O, Pepsi.
Ale są te po orężadzie chyba stare, tak? Dużo żółte.
Ła, to jest po oprysku jakimś.
Może.
O, opryski, trucizna. Ale nie ma napisu. Nie, nie, jest napis trucizna. Jest napis trucizna. Okropny wiatr jest. Ale chcę tutaj wam pokazać tą studnię. Trzeba tu przyjechać. I rzucić zraz. Nie widzę tam nic. A, może jakieś śmieci są. Wiem, że jest styropian na pewno. No ale fajna miejscówka. Ogólnie ciekawa studnia z zadaszeniem. Słuchajcie, jestem w lesie. Jesteśmy w lesie i wyczailiśmy jakieś zawaloną chatę.
No.
Całkowicie, pokaż to krzesło.
No.
Pod tym krzesłem, to krzesło ochroniło kawałek tutaj rzeczy, które były. Jest taka skrzyneczka.
Tak, zobaczymy tutaj, co w niej jest.
Tutaj dziurę kopiemy normalnie w lesie, w krzakach. O, nasadki. Piękne.
O, bo tam się na... No, stare.
Piękne nasadki. Odłóż gdzieś na bok. Przydadzą się. Patrzcie, co tutaj jest. Ja nie mogę.
Pokaż.
Ile miedziuchy.
O.
I ile kluczy.
Boże.
Co tu się dzieje? Ile kluczy. Wszystko zardzewiałe. Wszystko zniszczone. Ale jeszcze do naprawy. Nie wierzę. I tu krany jakieś są też chyba jeszcze. O. Jest.
Nie, to nie kran.
Nie, klucz. To też klucz.
O, patrz, jakie ładne ten.
Klucz.
Ale to...
No, kombinerki.
Nie pójdę już.
O, może pójdą, jak się dobrze oczyści. Nóż nie zardzewiał w ogóle. Niesamowite.
Ty widzę miedziucha?
Po tą miedziuchu to w ogóle te klucze są związane tutaj.
No.
A pokaż jeszcze tą piłę, co wcześniej wygrzebałem.
O, właśnie, piła.
O, no właściwie tylko szczątki z piły, ale <laughs> jest ważna rzecz, bo jest silnik. Ja nie mogę. I proszę Państwa, tam jest jeszcze coś ważnego. Akumulator. Akumulator siedzi już w ziemi tam. Trzeba go wyrwać. No i proszę Państwa, udało się wykopać z ziemi ten akumulator. Tragedia. Co tu się dzieje?
A tutaj są części od telewizora.
Kondzio mówi, że części od telewizora jakieś są.
Spróbujmy tu przejść. Zawalona chata. Całkowicie. O, i zlew jest.
No.
Łóżko.
Z jakiegoś azbestu.
<laughs> Nie, plastikowy jakiś.
Ale taki dziwny jest ten, patrz.
No, no, no.
Zlew z azbestu.
Tutaj jakieś skrzynki są jeszcze. W skrzynkach coś. Jakiś gumiak tutaj jest. A to co? Ach. Co to jest?
Uuu.
Nie mam zielonego pojęcia. Jakiś podnośnik?
Lewarek. To lewarek.
Lewarek taki? No.
Kurde, lewarek.
Tak, tak. To będzie on.
A tu jest tabliczka znamionowa, może coś tam jest?
No, na pewno da się coś przeczytać. Po rusku.
No.
O, nie doczytam się. Jak po rusku. O matko. No niezły śmietnik. Patrzcie, co tam jest. Kondzie odkrył.
No.
Nora.
Muchomora.
Jakiegoś Shreka chyba. A tutaj waga. Już taka zardzewiała.
Ale działa.
Działa. Działa. No. Idzie ją jeszcze wyczyścić. Co, Kondziu, będziesz tam wchodził?
Wchodzić to nie wiem chyba, nie?
Zaraz poświecimy, tylko muszę wziąć latarkę z samochodu.
Schodów chyba nie ma.
Włączyło się. Kondziu świeci. No. Niezła komora, a tam na końcu zrzut słoików, weków jakiś.
No.
Mnóstwo, ale jak widać, widzisz to ziemię? To wszystko się zawaliło ze stropu.
No. Tak.
Także nie ma co wchodzić, bo spadnie nam na głowę.
Dokładnie. Ale zobaczcie w ogóle, widać, że to jest zdrążone ręcznie na pewno.
No.
Ale jakie to jest piękne, jak te ściany są idealnie wydrążone.
Równiutko, no.
Równiusieńko.
No, dla siebie to robili równo.
Dokładnie.
<laughs> Bukareszt.
Chyba to miejsce?
Rumuński trójkąt.
A, trójka. O.
Uuu.
Nawet ładny, ładny stan.
Bardzo dobry jest.
No.
Ha. Bo był w pudełku szczelnie zamknięty.
Mm.
Nawet nic się tu nie zardzewiało za bardzo. Trzeba ratować.
A tutaj w ogóle zobaczcie, jakie radyjko piękne. Stare. To jest część radyjka.
No. Głośnik od głośnika, pokrętła.
Tak.
No.
Pokrętło. A, to jedyne działa.
No już nie włączysz raczej.
Niestety.
Znalazłem taką skrzynkę. Jeszcze na wiśnie by była dobra. I przełożymy te klucze tam.
O.
Te wszystkie.
Twardy.
Przecinaczek taki znalazłem jeszcze. Wśród tych narzędzi.
O, to jest, wiem co to jest, od kanistra.
O!
Lufa.
A tutaj jest coś. Coś?
A, do pomiarów jakichś.
Nie, nie do pomiarów, bo to się nie rozsuwa tak dalej. Patrz, to jest taki wachlarz. A nie.
Wachlarz możliwości.
Do pomiarów, do pomiarów.
No i zapakowaliśmy troszeczkę tego z tego śmietnika. O, a tak to nie widać nic, że tam takie leżą rupiecie. Ten akumulator w ziemi to nie za dobry pomysł. Jedziemy sobie dalej i jest taka chata dość wielka. Kwadraciak opuszczony. I co? Otwarte. O.
Ale przepiękne meble.
Pięknie.
Książki.
To jest dom wybudowany tak gdzieś w latach 70., 80. Kwadraciak taki. Piękny mebel.
Książka 66 rok.
No, książeczki są, no.
Wojskowe coś. Przysposobienie w szkole wojskowej.
Idziemy dalej. O, typowe drzwi. Tutaj ptaszki mają gniazdo.
Zejście do piwnicy.
Wlatują sobie tędy.
Zejście do piwnicy.
Piwnica jest otwarta, boję się. <laughs> Czekaj, wodę sobie postawię tu. O, patrz jaka szafeczka piękna. Już odpalamy latarkę. Czy nie działa? Działa. Piękna, patrzcie. Piękna rzecz.
Piec stary.
W środku jest informator ogrodniczy, 84 rok. Ła, nie zamknęliśmy drzwi za sobą.
Może.
Duchy.
Ja już się przestraszyłem, że jakieś duchy rzeczywiście. Tutaj kuchnia.
Kuchnia. No.
Tutaj atrament ktoś rozsypał.
Ło.
Pusto.
Przeciąg.
Przeciąg jest bardzo bogi, nie ma. Większość.
Co tam jeszcze zajrzę sobie? Takie mydło wielkie? Nie. <laughs> Tak. Jest. Obrzydliwe. Szafeczka znowu piękna. Ło, ale ta szafeczka jest kozacka. Patrzcie na to. Ona jest podwójna. Tutaj można sobie jakieś leki albo kosmetyki wsadzić, a tu resztę. Kozacka. Kozacka.
Idziemy na górę?
Tak. Zmierzamy teraz w górę.
To jeszcze ten dom jest w ogóle niewykończony. Patrzcie, tutaj wszystko jest...
A czy nie wykończony, czy ja wiem.
No te schody chyba, że zerwane.
Może i zerknąć. A może nie tylko i patrz, tu miarka leży. Miarka leży stara.
No. Tutaj chyba kibelek miał być. Ale wieje tu masakra.
Wow, zobacz jaki w ogóle.
Tu skrzynia jakaś. Szkatułka na szlugi. Wejdę przez drzwi. O, ale wieje. Patrz, jakie tu ładne drzwi balkonowe.
O, a tutaj kapselki są.
O!
Wojak.
O, współczesne. O, patrzcie tu.
Krowa.
Budowa krowy.
Krowa w budowie. Ale w ogóle trzeba zwrócić uwagę, jakie drzwi są.
No piękne drzwi balkonowe, tak. Ale balkon, jak widać, też nie wykończony, nie ma barierek. Ale pięknie, pięknie. Tu jakieś łóżko drewniane.
O, Pepsi z którego roku? 2012 rok.
12 rok Pepsi.
Tak.
A tu jaki ten, sufiks, kurcza paka. W takich to mógł wujek z Murza Sichle jeszcze popylać. W takim bucie. O.
Wagary, 21 czerwca, 12 rok.
12 rok. O, to już dorośli ludzie.
Tak. Pewnie tak.
Muzyki się uczyli. HIP, HOP bez reszty oddany. <laughs>
Chyba każdy wie, co było dalej.
No. <laughs> Idziemy na strych?
Idzie oczywiście.
Ale ta patrzę, trzeba uważać, bo tutaj jakaś płyta jest nad twoją głową, na której nie radziłbym stawać.
No to na pewno.
Ale tu porządny chałupa jest porządna. <laughs>
Uuu, jeszcze sporo rzecz.
Wylewka porządna. Nie powinno się nic stać. Ojej. Ła, rupieciarnia.
Okropna.
O.
A jak to wiadomo, w rupieciarniach Się najlepsze rzeczy.
<laughs> Jaki gar. Niedawno taki gar.
O, Kuba.
Złowiłeś, kądziu, niedawno taki gar.
Co?
Niedawno taki gar złowiłeś.
Ale Kubo, zobacz, jaka stara świeca.
Uuu, no.
Jeszcze taka zaokrąglona.
Nieźle. Pierza latają. Patrz, ile słoików i butelek. Co tu się dzieje? O. Jakaś po szamponie. Flaszeczka się też ostała. Napoje hop. To nie takie super stare. Weki. Oranżady. O, patrz na to. Tu pęknięte są dwie, ale jedna jest cała.
Musztardówka.
Musztardówka.
Jeszcze z pokrywką.
Żyje.
A tutaj patrz, dwie butle po mleku. O, maszynka jaka ładna jeszcze.
O, butle po mleku, no.
No. Tutaj druga maszynka.
O.
Patrz.
Maszynki.
No.
Luks.
O, tutaj kapselki.
O. Tutaj też musztardówki. Tylko takie. Ktoś to odkładał sobie.
Dwa kapselki, ale bez żadnych znajomych, stare są.
Kapselki bez niczego, tak?
Tak. Szare.
Mm. Kamieni ktoś naznosił nawet.
No.
<laughs> Ale coś chciałem powiedzieć, że jeszcze jedna musztardówka tutaj się schowała. O, jeszcze żyje. Także dwie musztardówki żyją, a dwie... O, trzy musztardówki. Co tu się dzieje?
O!
<laughs> Ledwo, ledwo tutaj już na krawędzi.
Racja.
I spadłaby w przepaść do sadu. Trzy musztardówy.
A tam w tej skrzynce tak samo musztardówki to są chyba.
Tak, tak.
Tylko żeby żadnych znaleźć.
O, koza chyba. A nie, to jest wkład do pieca. Jakiś tutaj cymes jest też. Skrzyneczka fajna. Przemysł spirytusowy. O, no fajnie, fajnie.
Kubo, spójrz, jaka wielka pułapka na myszy.
<laughs> Ła.
Stalowa. Stara.
Kiedyś złowiłem taką.
O, a tutaj są jeszcze ładne rzeczy.
A butelka jest, patrz, po bowofrucie. Piękna rzecz. No, to jest, proszę Państwa, znajdywałem, ale bez etykiety.
Piwo.
Także to jest relikt.
O, po Pepsi.
O, a to po piwie mógłbyś mi pokazać tutaj?
Dobrze, już pokazuję. Czekaj, która to była?
Żebym już nie... Oto, oto, oto.
A nie, o ta.
Oto, to, no. O, etykieta spadła. Czy mógłbyś? Dziękuję.
Proszę bardzo. A tutaj jakie takie dziwne butelki, jak na spirytus jakieś?
Ła, no, po jakimś łyskaczu chyba to jest. Leżajski browar, proszę Państwa.
O, a tutaj są bardzo ładne małe buteleczki.
O!
Proszę, po szamponach.
Mhm.
Szampon ziołowy i to jest dużo ogółem polecam.
Patrz, ile popepsiaków tu jest jeszcze, po pepsiakach.
No.
A tu jest jeszcze taka. Zaraz tutaj.
Ale niech ktoś w komentarzu wyjaśni, jak ktoś wie, dlaczego ludzie kiedyś zbierali pojemniki po margarynie i po śmietanach i po jogurtach.
O. Margarynie. Wszystko się mogło przydać.
Zawsze jak jesteśmy gdzieś na strychu praktycznie, zdarza się, że znajdujemy.
No. To prawda.
Masowo.
Kapsel tu jest. Wow. Kapselka biorę. To jest jedyna rzecz, którą zabieram z tego domu, to tego kapselka. Chyba nikt się nie obrazi. Ten... Co tu jest? Nałęczowianka stara. No nieźle. A tu ciężko chodzić, bo tu jest, widzicie już... O, następne te. Następne, proszę państwa. Musztardówki tutaj jeszcze są. O. Dobra, tutaj już nic ciekawego chyba nie będzie.
Ale jeszcze jest piwnica.
I zaraz zejdziemy do piwnicy. Rozłączam się. Proszę państwa, czy jesteście gotowi? Kądziu, jesteś gotowy?
Jestem na to gotowy.
Odpalam latarnię. Wbijamy do piwni. Ja pierdzielę. Patrzcie, jak tu ciemno jest.
Wow.
Nic nie widać.
Ale strome schody są bardzo.
Tutaj mamy jakiś już schowek.
Ale jak głęboko ta piwnica jest.
Jest trochę rzeczy, jakiś kapeć stary. Chłodno. Węgiel tu był. Został sam miał. Jakieś beczułki. A, tu garaż. Tu był garaż. Stare kontakty jeszcze. O, zaraz coś zobaczymy tutaj w skrzynce, coś było ciekawego. Tutaj dużo oprysków. Chyba kwiatki też uprawiali.
A to jest chyba butla po środku FF do mycia.
Może.
Mam taką jedną.
Jakieś rozpuszczalniki. Patrz, jaka fajna balijka tutaj jest.
Tak, balia jest bardzo ładna. Talerze stare.
Mógłbyś podnieść tą balijkę na chwilę?
O!
Co tu jest? Licznik stary?
Licznik.
A tu pod tym? O!
Butla.
No nic tu więcej ciekawego nie ma.
No chyba.
A tutaj. Tutaj coś jest. Jakiś garnuszek, dzbanuszek był fajny. Ale już zniszczony. Okej. Takie śmieci.
Ale tu jest ogółem bardzo wysoki strop.
No, akurat tutaj, no tak średnio bym powiedział, ale okej.
Nie no, ale jak na piwnicę, to jest bardzo wysoki.
Dużo skrzynek mogłoby wejść. No dobra, chyba tutaj już nic nie będzie więcej, to ulotniamy się z tego miejsca.
To jest.
Atmosfera bardzo przyjazna, bo jak się wchodzi do różnych domów, to są różne atmosfery.
Tak.
Tu jest przyjemnie.
Dokładnie.
<laughs> Więc dziękujemy za gościnę i spadamy.
Ale...